Siemano mordeczki, zaczynam kolejnego vloga. Dzisiaj lecimy nad morze, nad polski Bałtyk. Pogoda 20 coś stopni. Chyba się raczej nie pokąpiemy, ale też są duże plusy, bo nie będzie parawanów, bo nie będzie tyle ludzi. Nie będzie pracowników, którzy drą się kukurydza gotowana, popcorn i tym podobne. Choć i tak szanuję, w takie upały chodzić, to jest naprawdę masakra. Zatrzymajcie proszę na chwilę ten filmik, zostawcie łapkę w górę, walnijcie suba. I chciałbym jeszcze tutaj podziękować Pawłowi Michalikowi. Pawełku, dziękuję, dostałem zajebistą bluzę ze Szczecina. Mega, będę ją dzisiaj zakładał właśnie nad to polskie morze. Bardzo dziękuję, Pawełku, takie prezenty się szanuje. To co, widzimy się już na trasie i nad polskim morzem.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine.
Oczywiście nie mogłoby się obyć bez Maczka! Uuu, dalej w trasę. Zobaczcie, jakie korki już się robią. 30 km od Szczecina, moi drodzy. Zobaczcie. No nice. Dojechaliśmy, moi drodzy parafianie. Jesteśmy w Rewalu. Mieliśmy być w Trzęsaczu, ale jest tyle ludzi, pomyliłem się. Jest naprawdę mega, mega dużo ludzi. Idziemy sobie na piechotkę do Trzęsacza, później wracamy do Rewala, coś zjemy, pochillujemy. Mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi na plaży, bo to, co widać po autach, to jest masakracja. Naprawdę, z parkingiem też jest ciężko, nie? W sumie dawno nad morzem nie byłem. Idziemy. Tak jak mówiłem, zobaczcie, ile aut, nie? Dramat. Do Turcji mogliby pojechać, a nie nad morze. Przecież taniej jest. Mordo, byłeś kiedyś w Rewalu? Jestem. Oczywiście. Bluza Szczecina musi być. Dzięki, Pawełku, jeszcze raz. O, łódeczka. Bunkrów nie ma. Ale kurwa, też jest zajebiście. O. Takim klifem sobie będziemy szli właśnie. Aż do Trzęsacza. Kurwa. No. Właśnie to jest taka ścieżka przez lasek. Tu jest ten właśnie klif. Ludzi sporo. Lecimy do Trzęsacza. Przy samym Morzu Bałtyckim.
I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine.
Widoki przepiękne. Ale ludzi multum, nie? Naprawdę, bardzo ładnie. A tu już droga <laughs> z korkami <laughs> w Trzęsaczu. Oj. Tam jest jeszcze takie molo. Klaudia mi powiedziała, lecimy do niego. Cyknąć sobie jakąś foteczkę. No i jesteśmy.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I see the sun.
Jesteśmy teraz przy ruinach kościoła w Trzęsaczu. Zobaczcie. Przez to, że morze zabiera, to i zabrało cały kościół, całą kaplicę. Tu jest pokazane w ogóle zdjęcie. Jak sobie też wpiszecie ruiny kościoła w Trzęsaczu, to będziecie widzieli, jak to wyglądało. Nie będę wam pokazywał tutaj przy właśnie takim totemie, ale naprawdę wygląda to fajnie w tle z Morzem Bałtyckim. Mega, naprawdę mega. Dużo ludzi, jest taka atrakcja w sumie. I tu obok jest to molo, tam za mną. O, widzicie, tam jest dużo ludzi, w tamtą stronę idzie. To są te ruiny. <laughs> Czuję się jak we Włoszech. <laughs> To są właśnie te ruiny, tylko że z drugiej strony i tutaj ten kościół stał w dół. O, jak jest palec tak. Tylko że podmywało. I na plaży. Idę na plażę, na plażę. Pospacerujemy w stronę Rewala, czyli tam. Za sałatą. Lecimy. Przepraszam od razu za wiatr, ale chcę to powiedzieć. Ludzie w ogóle nie mają wyobraźni. Jest czerwona flaga, a dzieciaki sobie tam pływają. No naprawdę bez wyobraźni. Brawo. Kolejni, którzy nie słuchają. Tam z tyłu są. Czekajcie, o. Zawsze są mądrzejsi, no. Ale jak co do czego przyjdzie, to później wiecie, jak to jest. Doszliśmy do plaży w Rewalu. Zaczyna się. <laughs> Komu parawan? Komu? Może popcornu? Rybackie za nami. Jeden. Kolejne. Tu też mamy. Za nami. Tylko kurde, powiedzcie mi, może ktoś będzie z was wiedział, o co chodzi z Tam jest taki, nie wiem, kamień, nie wiem, cokolwiek postawione. I tam są liny. Może wy wiecie, o co chodzi z tym, bo się z Klaudią zastanawialiśmy. Klaudia mówi, że tu rybacy wypływają, ale nie sądzę. Chociaż to może być prawda. Jak coś, dajcie znać w komentarzu, mordeczki. Klaudia mogła mieć rację, bo tu, jak patrzymy, to są wszystko smażalnie. I są ciepłe, wędzone rybki codziennie o 11. Może to prawda. Jesteśmy w Rewal Bar w Rewalu. Placek po węgiersku, dwie dychy. Przyjechaliśmy tu sprawdzić właśnie, czy będzie dobrze. Zobaczymy. Klaudia poszła zamówić, miejsc naprawdę mało i udało nam się, fartnęło nam się w sumie, że mamy miejsce na takim tarasiku, bo w środku ludzi multum, dodatkowo jeszcze czekają przed wejściem, więc zobaczymy, jak to będzie smakować, bo tyle ludzi, że naprawdę skusiliśmy się na to i cenowo oczywiście też. Zobaczymy, jakie będą porcje. Tak wygląda placek po węgiersku, a Klaudia wzięła dorsza. Nice. Zajadamy. Właśnie pojedliśmy sobie w tej restauracji, w tym barze. Kurde, jestem tak na żarty, że szok.
12.
Dwunastka, bar dwunastka, jak coś polecamy. Polecamy z Klaudią. Wzięła dorsza. W ogóle ile za wszystko zapłaciliśmy?
40, nie wiem, 45.
Ile? 45. W 50 się zmieściliśmy. No. Nad morzem? Kurwa. Gdzie takie ceny, co? A to jest jednodniowy wypad. Naprawdę mega zadowoleni. Idziemy teraz poleżeć na plaży, no i później do domciu, ale naprawdę sztos. Jednak wołają, jednak wołają. Ale szanuję gościa. <laughs> Naprawdę. Tyle latać. Całe szczęście, że nie ma takiego słońca, nie? I wracamy. Lecimy na jakieś lody. Później do autka. I kończymy przygodę z Rewalem i trzęsaczem. Tak? Trzęsacz? Dobrze, no, trzęsacz. Kurde, jeszcze ani razu się nie pomyliłem. <laughs> Pozdrawiam, pamiętajcie, zostawić łapę w górę, subskrypcję i do następnego. Pozdrawiam.